Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon, Serca z Kamienia, dodatek. E, zabiliśmy tego maga, w, zabiliśmy ropuchę, dosyć dużo zrobiliśmy jak na pierwszy odcinek, e, który się okazał niezbędny do podzielenia na dwie części, ponieważ trochę był, e, były problemy z renderem przy pięćdziesięciominutowym odcinku. No ale cóż, bywa i tak. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Gdzie my w ogóle jesteśmy, tak po prawdzie? Gdzie ja wylądowałem? Jakaś zupełnie nowa kraina? Nie, jestem nad Nowigradem. Bezpośrednio nad Nowigradem, ale chyba tutaj nie było dostępu wcześniej. Także to jest coś zupełnie nowego. Aha, to są zwykłe utopce, ale zwiedzimy sobie tą chatkę. Oj, oj, oj. No, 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 Geralt, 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 no co ty z utopcami sobie nie poradzisz? No bez jaj. Nie rób sobie ze mnie nawet żartów. Dobra. Eee, akcji. O, żeż ty w dzwonek. No co z tobą, Geralt? Nie żartuj sobie w ten sposób, bo takie żarty są zupełnie nieśmieszne. No weź go dobij, proszę cię. Geralcik, Geralcik, Geralcik. Już, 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 już. Koniec żartów! Jeszcze się jakiś trafił. No dobra. Chyba wszyscy. Schowaj ten scyzoryk. Trzeba chwilkę przemedytować. To godzinkę tylko. No nie, no. Skąd ta cholera znowu się tu wzięła? No dobra, już chyba więcej nie będę musiał medytować, przynajmniej na razie. Zdaję sobie sprawę, że... E... O, a to co? Nie, no miałem wrażenie, że jakiś taki inny kamień mi wypadł niż zwykle. Zdaję sobie sprawę, że w poprzednim odcinku y, było zdecydowanie za cicho. Mój głos był zdecydowanie za cicho, także tym razem to poprawię. Wiecie, było późno, byłem bardzo zmęczony, były problemy z renderem i no wszystko to poskładało się do kupy. No coś takiego właśnie.
Trzy razy złamane grabie. O, czym to mam potraktować? Ardem. I co my tutaj mamy? No co jest? O, otwórz. Dobra. No obróć się, Geralt. Obróć się, chłopaku. Ale chyba nie miałem pójść do tego domku. Co nie zmienia faktu, że... No proszę. Jakiś poboczniak mi się trafił. Uuu, sporo florenków. Spoko. Czemu nie? Ja zawsze chętnie florenki. Yy, tak, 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 tak. Dobra, ale mieliśmy spotkać się o północy z panem Lusterko, który rzucił na nas jakieś dzikie zaklęcie. Ciężko nawet powiedzieć, co on nam zrobił. Ale wolę nie ryzykować i nie, nie sprawdzać, yy, co to było. Daleko mam się przedostać? Oj, bardzo daleko. To chyba jednakowoż za zawołam płotkę, bo z buta to troszeczkę czasu zajmie. Dalej, płotka! Dalej! Trochę pójdziemy sobie na przełaj. Chociaż z tego co widzę, tutaj od razu z powrotem wracamy na dróżkę. Wow! Mapka się popsuła. Nic nie ma na mapie. Wyjechaliśmy już chyba za, za obszar, że tak powiem. Yy, aha, z tej starej gry, tak, tak przypuszczam, że to jest poza obszarem starej gry. Podstawki, stąd yy, zniknęła mapa na chwilę. Tam był jakiś poboczny questior, ale my się skupmy na...
Płotka nie tak szybko.
Co tu jest? Aha, tu się mam spotkać z nim. Dobra, o północy. No to dobra, no to medytujemy sobie do północy i zobaczymy, co pan Lusterko dla nas przygotował. No pan Lusterko w ogóle jakiś jest taki trochę dziwny.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Jesteś jasnowidzem?
Nie o to chodzi, kim jestem. Pomogłem ci w ucieczce. Wcześniej dzięki mnie znalazłeś Yennefer, więc czujesz, że musisz mi się odwdzięczyć.
Pamiątka, którą mi zostawiłeś, skutecznie mi to przypomina.
Takie jest jej zadanie. A swoją drogą to zabawne, że nawet największe łotry mają wewnętrzną potrzebę, żeby spłacić dług wdzięczności. Ludzie, elfy, krasnoludy, wszystkie rasy. Będziesz mi to musiał kiedyś wytłumaczyć. A skoro już tu jesteś, powiedz, jak ci poszło z Ofirczykami?
Ty rozpętałeś sztorm?
Zjawiasz się znikąd, znikasz równie tajemniczo, rozpętujesz sztorm. Kim jesteś? Czarodziejem?
Nie, skąd? Brzydzę się czarami. Od tego prostackiego czary mary znacznie bardziej fascynują mnie prawdziwe, ludzkie historie. Chcę ci jedną opowiedzieć. Zaręczam, że ci się spodoba.
Dziwny koleś.
O człowieku gorszym niż inni, podłym, bezwzględnym i z kamiennym sercem. O człowieku, który nie chce płacić swoich długów.
I czemu sądzisz, że mnie to zainteresuje?
Bo tobie też zalazł za skórę. Nazywa się Olgierd von Everec.
Czemu Olgierd ci się naraził?
Czym ci się naraził?
Zanim to zdradzę, chcę, żebyś miał jasność co do jednej rzeczy. To Olgierd von Everec świadomie i z premedytacją doprowadził do tego, że zabiłeś człowieka, którego być może dałoby się odczarować. Gdyby nie ja, zostałbyś za to stracony. A wiesz, czemu to zrobił? Bo jest zwyrodnialcem, potworem w ludzkiej skórze, który karmi się krzywdą i cierpieniem innych.
W takim razie zastanawiam się, co takiego zrobił tobie.
Zawarłem z nim umowę. Wykorzystałem moje liczne talenty i znajomości, żeby dać mu to, czego zapragnął. A teraz, kiedy przyszedł czas zapłaty, on miga się od uregulowania należności.
Chcesz, żebym odebrał twój dług? Nie jestem zbirem do wynajęcia.
Nie szukam zbira. Szukam kogoś inteligentnego i sprytnego, kogoś, kto nie boi się wyzwań. Kogoś takiego jak ty.
Bierzesz mnie pod włos.
Oczywiście. W końcu jestem wędrownym handlarzem i mogę ci zaoferować wiele ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Może to być dostatek dla ciała i duszy. Dzięki mnie nie braknie ci jadła ani picia. Jesteś wiedźminem, więc mogę ci zaoferować najlepszą broń, jaka ci się zamarzy. Twoje ciało będzie sprawne jak nigdy dotąd. Błyskawica nie nadąży za twoją myślą. Twoja jurność oczaruje każdą kobietę. Ale przede wszystkim oferuję ci prawdziwą przygodę. Dzięki mnie przeżyjesz coś, co mogą przeżyć tylko wybrańcy.
Szczodry jesteś. I to wszystko za pomoc w jednej małej sprawie? Niczego więcej ode mnie nie chcesz?
Niczego. Tylko uczciwości.
Czemu sam tego nie załatwisz?
Mówisz, że jesteś człowiekiem wielu talentów. Czemu sam tego nie załatwisz?
W tym szkopuł. Kontrakt stanowi, że nim przyjdę po swoją należność, muszę spełnić trzy ostatnie prośby von Evereca. Problem w tym, że nie mogę być ich bezpośrednim wykonawcą, a jedynie, hmm, jak to nazwać, organem doradczym.
Czyli potrzebujesz jelenia.
Potrzebuję sojusznika. I coś mi mówi, że lepszego niż ty nie znajdę.
Czego ode mnie oczekujesz?
Na początek, że razem ze mną odwiedzisz von Evereca, a potem cóż, będziemy improwizować. Wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycia.
Ta, przejdźmy do konkretów. Ponoć Olgierd ma jakieś trzy prośby.
Zgadza się? Może prosić o trzy rzeczy. Ale o tym, co to będzie, przekonamy się dopiero na miejscu.
Pewnie, że ci pomogę.
Mogę pojechać z tobą do Olgierda, ale nic więcej nie obiecuję.
Tylko o to proszę.
W takim razie zdejmij ze mnie to znamię.
Oczywiście, jak tylko uporasz się z zadaniem. Idź, nie pożałujesz. Spotkajmy się na miejscu, mam jeszcze coś do załatwienia po drodze.
Jakiś dług do odebrania?
Być może.
Jaki koleś w ogóle? Ja, jaki koleś? No ale dobra. Zaintrygował mnie dosyć mocno, także chętnie wykonam to zadanie. Dobra, mam nadzieję, że tu będzie jakiś znacznik. Skoro jest tablica z ogłoszeniami, to musi być znacznik i jest. No i lecimy w takim razie do von Evereca. Ale wow, no powiem wam, że ten dodatek zaczyna się robić bardziej tajemniczy, mroczny i dziwny niż yy, sama podstawka. Wow.
Na razie jest wow. O, dziki. O nie, to wszyscy, to wszyscy są dziki tutaj. O! Chyba się domek pali.
O, kogo ja widzę? Wiedźmin, co się dobrze bije, co słychać? Co ci to na gębie wyrosło? Jakiegoś ofirskiego syfa złapałeś?
Tak jakby. Wiecie, że dworek wam się pali?
To? A, tak. Wiesz, jak to jest. Uczta trwała, były tańce, hulanki, swawole. <laughs> I trochę nas poniosło.
Jasne.
Właśnie widzę. Gdzie Olgierd?
A bo ja wiem, gdzieś się tu pewnie kręci.
Nie, błagam, nie! Zawrzyj gębę.
Wypuśćcie mnie! Zostawcie!
Stul pysk!
Jadłem z wami! Piłem i wojowałem! A, a wy mnie teraz zabić chcecie? Mnie! Jednym z was jestem!
Może i byłeś, ale już nie jesteś.
Czym wam zawinił?
A co cię to obchodzi? Nie twoja rzecz!
Spokojnie, porozmawiajmy.
O, czemu od razu tak ostro?
Głuchy jesteś! Zabieraj się stąd, odmieńcu!
Chciałem się tylko dowiedzieć, co się tutaj dzieje.
Ale się nie dowiesz! Wypierdalaj!
Pójdę, jak mi powiecie.
Co za upierdliwy kutas. Ataman kazał go zgładzić!
Masz swoją odpowiedź. Zadowolony jesteś? To zabieraj się stąd, bo mamy tu robotę.
No nie. Po co te nerwy? Porozmawiajmy.
Słyszę, że Olgierd kazał go zabić, ale ciągle nie wiem dlaczego.
A co cię to w ogóle obchodzi?
W zasadzie nic. Z ciekawości pytam.
Złamał szlachecki kodeks. Za to jest tylko jedna kara. Śmierć!
Co tu się dzieje? Jeszcze z nim nie skończyliście? Uszy mi więdną od tego wrzasku.
Mhm.
O, Geralt, jesteś tu. Znaczy, poradziłeś sobie w kanałach. Czy jeszcze tam nie byłeś?
Zabiłeś mojego ojca!
Nie. To nie ja.
Łżesz, skurwysynu!
To ten człowiek go zabił. Sam. Bez mojej wiedzy. Bo się wściekł, że twój ojciec odmówił nam gościny. Za tę samowolkę i uchybienie szlacheckiemu kodeksowi został stracony.
Co jeszcze mógłbym zrobić? Zabrać ją.
Gość jest przebity na wylot mieczem.
No, na czym to skończyliśmy?
What the fuck?
Po co to przedstawienie?
Eee, tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię.
Wiesz, co to jest?
Pewności nie mam, ale się domyślam. Zadałeś się z niebezpiecznym człowiekiem, Wiedźminie.
Jesteś nieśmiertelny?
Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Klątwa? Nie, chyba nie. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić, a ty musisz się borykać ze skutkami.
Chyba nie nadążam.
Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami, aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej, odkrywać nowe możliwości.
Masakra, co tu się dzieje w ogóle w tym dodatku. To jest jakaś totalna, totalna masakra i Meksyk.
Zabiłem bestię z kanałów.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał.
Gaunter O'Dim. Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Przyszedłem odebrać dług.
Wiesz, że wcześniej musisz...
Spełnić trzy twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Geralt z Rivii.
Ja pierniczę, co tu się dzieje.
Nie tak szybko. Jeszcze się na nic nie zgodziłem.
Ale zrobisz to, jestem pewien. Czy wiedziałeś, że to Olgierd zamienił ofirskiego księcia w ropuchę? Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia.
Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie, nędzny żywot w skórze ropuchy. A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć twoimi rękoma.
Przypomnij mi o Dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę.
Kim jest ten pan Lusterko? Czemu się nie boi nieśmiertelnego Olgierda? Matko bosko, co tu się dzieje?
Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
Masakra jakaś. Jakie są twoje trzy prośby?
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Hmm. Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Wiem.
Witold?
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
Gdzie cię szukać?
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia.
O co come on w ogóle?
Z bratem powinno pójść łatwo, ale ten dom, zaraza, jak ja mam mu przynieść dom?
Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem.
Jak mam przynieść dom?
Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego.
Jedyni Borsodi w okolicy, jakich znam, prowadzą dom aukcyjny w Oxenfurcie.
Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Novigradzie.
Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać.
No dobrze, pójdę tam. I co dalej?
Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać.
Gdzie jest brat Olgierda?
Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej?
Bo nie żyje od dobrych kilku lat.
Uuu, na nekromancję się nie pisałem.
Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania.
To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego.
Krwi, owszem, przywoływanego. Niekoniecznie. Trzymaj.
Skąd to masz?
Geralt, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Evereców i odpraw rytuał.
A gdzie znajdę tego Witolda?
Nie mogę robić wszystkiego za ciebie, pogłówkuj trochę. Ród von Everec był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi.
<laughs>
Ech, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty.
Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić.
Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć?
To ja cię znajdę. Powodzenia, Geralt.
Mam ciary na całych plecach, w ogóle o co tu chodzi, co tu się dzieje, jak to się zaraz nie wyjaśni, to chyba normalnie zejdę na zawał, bo to jest masakra totalna.
Ale to totalna. Dobra, gdzie mamy się dostać? Do Oxenfurtu. No dobra, to dostanę się do Oxenfurtu. siedemnaście i pół tysiąca mamy. Ciekawe, czy nam tyle gotówki wystarczy, bo w sumie nie potrzebuję niczego kompletnie kupować dodatkowego, także tą gotówkę mógłbym całą wydać. Ale pff, masakra w ogóle. Mam nadzieję, że wam się to podoba tak samo jak mi, bo ja jestem na razie mega zachwycony tajemniczością, zagadkami i generalnie oprawą yy, kozacko-turecką, yy, no troszeczkę odmienną od, od Wiedźmina Trójki, mimo że, yy, znaczy mówię od, od podstawki, mimo że podstawka też była
Tu nie jest bezpiecznie.
mm, w pewnym sensie słowiańska, no to tutaj, tutaj jest troszeczkę, troszeczkę to inaczej zorganizowane. Dobra, słuchajcie, dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.